Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Występ Celine Dion na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu 2024 był olśniewającym powrotem, ale chwila w kulisach zachwyciła wszystkich. Wśród grzmiącego tłumu i doskonałego wykonania hymnu do miłości, jej syn, René Charles Angelin, był wyraźnie przytłoczony, ocierając łzy, gdy obserwował niespodziewaną przemianę matki oraz trudności, które przeszli razem. Co mogło wywołać tak intensywną reakcję? Pozostańcie z nami, gdy odkrywamy wzruszającą historię, ukrytą za tym niezapomnianym momentem. Walcząc z syndromem sztywnej osoby, Celine Dion przeszła długą i trudną drogę, naznaczoną bólem, niepewnością i niewzruszoną determinacją. Od niepokojących objawów, które po raz pierwszy pojawiły się podczas jej światowej trasy koncertowej w 2008 roku, do publicznego ujawnienia diagnozy w grudniu 2022 roku, a następnie do anulowania jej światowej trasy w maju 2023 roku, każdy etap tej podróży wystawiał na próbę jej odporność jako artystki i człowieka. Podczas trasy Taking Chance w Niemczech w 2008 roku Celine po raz pierwszy zauważyła, że coś jest poważnie nie tak. W wywiadzie z Hondą wspominała ten dzień z wyraźną precyzją. Czułam się dobrze, zjadłam śniadanie, potem mój głos zaczął stawać się wysoki, a potem poczułam, że nie mogę go kontrolować. Zaczęłam się ślizgać. Miałam wrażenie, że nic nie mogę kontrolować. Ta nagła utrata kontroli nad głosem zmusiła ją do skrócenia próby przed planowanym występem. Musiałam znaleźć rozwiązanie. Moje struny głosowe były ściśnięte, tłumaczyła, dodając, że zamiast zwykłej próby trwającej 45 minut do godziny, ograniczała się do wykonania tylko dwóch piosenek. Nawet na tym wczesnym etapie objawy SPS przejawiały się w sposób, który niemal uniemożliwiał jej występy jak kiedyś. Wiele razy musiała prosić dyrygenta, aby obniżył tonację dla jej występów, co było oczywistym znakiem, że jej stan już przeszkadzał w jej zdolnościach wokalnych. Z czasem Celine opisała uczucie próby śpiewania z SPS jako jakby ktoś cię dusił. Oprócz problemów z głosem, zaczęła doświadczać skurczów mięśniowych, problemów z równowagą i trudności z chodzeniem. To tak jakby, gdy wskazuję palcami, pozostawały zablokowane w stałej pozycji, albo gdy gotuję, bo uwielbiam gotować, moje palce, moje dłonie przyjmowały szczególną pozycję, zwierzyła się Oda. Powaga tych skurczów była taka, że czasami mogły nawet prowadzić do złamań żeber. Jej pierwsze doświadczenia podczas tras zakłócały jej występy i zwiastowały długą bitwę, która miała nadejść.
W 2009 roku nieustanne skurcze mięśniowe uległy pogorszeniu, pozostawiając Celine niewiele innych opcji niż masowe stosowanie leków w celu zarządzania bólem. Zaczęła przyjmować wysokie dawki diazepamu, znanego również jako Valium, aby rozluźnić mięśnie przed występami. W szczerej rozmowie z Hondą przyznała: nie wiedziałam szczerze, że to może mnie zabić. Na przykład przed występem brałam 20 mg Valium, a idąc od mojej garderoby do kulis, efekt już znikał. Przyzwyczaja się do tego. To już nie działa. Ostatecznie dawka wzrosła do niebezpiecznego poziomu, do 90 mg dziennie, co stanowiło potencjalnie śmiertelną dawkę. Ta silna zależność od Valium była beznadziejną próbą zarządzania niezdiagnozowanymi objawami, które poważnie wpłynęły na jej zdolność do występowania. W tym okresie lek zapewniał tylko tymczasową ulgę. Uświadamiając sobie, że utknęła w błędnym kole rosnących dawek, Celine współpracowała z lekarzami w czasie pandemii, aby odwyknąć od leku, co oznaczało początek długiego poszukiwania odpowiedzi. Przez wiele lat Celine miała trudności z zrozumieniem głębokiej przyczyny swoich osłabiających objawów. Wyzwania były potęgowane przez osobiste straty i ogromne odpowiedzialności. Nie zmagała się tylko z tajemniczymi problemami zdrowotnymi, ale musiała także stawić czoła śmierci swojego męża, René Angelila, w 2016 roku, jednocześnie wychowując swoje dzieci. Wspominając swoje pierwsze lata niepewności, przyznała Hodzie: nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Nie poświęcałam czasu. Powinnam była się zatrzymać, znaleźć czas na zrozumienie. Mój mąż również walczył o swoje życie. Musiałam wychować swoje dzieci. Musiałam się ukrywać. Musiałam starać się być bohaterką. Pojawienie się globalnej pandemii COVID-19 zmusiło Celine do wreszcie nadania priorytetu swojemu zdrowiu. Z jej harmonogramem tras wstrzymanym i większą ilością czasu na osobistą refleksję, zaczęła konsultować się ze specjalistami i badać swoje uporczywe objawy. W rzadkim momencie introspekcji, który podzieliła z Vogue, przyznała: może to brzmieć bardzo dziwnie, ale gdy postawiono mi diagnozę, byłam szczęśliwa. W końcu mogłam płynąć z nurtem, zamiast walczyć z nim. To odkrycie stało się punktem zwrotnym w jej podróży. Zamiast być przytłoczona rozpaczą, uznała, że poznanie prawdy o swoim stanie to pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoim życiem. Poważny stan Celine zmusił ją do podejmowania trudnych decyzji dotyczących jej kariery. W październiku 2021 roku ogłosiła przesunięcie ponownego otwarcia swojej rezydencji w Las Vegas z powodu ciągłych skurczów mięśniowych. Następnie w styczniu 2022 roku odwołała pozostałe występy z północnoamerykańskiej części swojej światowej trasy, co było trudną decyzją ogłoszoną w komunikacie na jej stronie internetowej.
W kwietniu 2022 roku, gdy ponownie przesunęła terminy swoich występów w Europie, uznała ciągły wpływ swoich problemów zdrowotnych. No cóż, wracamy i naprawdę przepraszam, że muszę ponownie zmienić nasze plany dotyczące trasy po Europie. Najpierw musieliśmy przenieść występy z powodu pandemii, a teraz to moje problemy zdrowotne zmuszają nas do przesunięcia niektórych koncertów i niestety do odwołania innych. Mimo przeciwności losu, odporność Celine błyszczała, ponieważ nadal pracowała nad swoim uzdrowieniem i dostosowywać swój styl występów do swoich ograniczeń fizycznych. Po latach prywatnych cierpień i medycznych niepewności, Celine postanowiła podzielić się swoją walką ze światem w grudniu 2022 roku. W poruszającym filmie na Instagramie opublikowanym 8 grudnia 2022 roku publicznie ujawniła swoją diagnozę syndromu sztywnej osoby. Wyjaśniając swoją decyzję o przerwaniu milczenia, wyznała: Nie chciałam już żyć w tym bunkrze, bo ciężar był zbyt duży. I pomyślałam, dobrze, muszę zrobić to, co właściwe, by być w najlepszej formie, ale muszę również powiedzieć światu, co się dzieje. To szczere ujawnienie było przełomowym momentem w jej walce z SPS, przynosząc nową uwagę jej zdrowiu i torując drogę do przesunięcia koncertów z wiosny 2023 roku na 2024, a jednocześnie odwołując kilka letnich dat. Następnie, 26 maja 2023 roku, Celine podjęła emocjonalną decyzję o oficjalnym odwołaniu reszty swojej światowej trasy. W oświadczeniu, które głęboko poruszyło jej fanów, oświadczyła: Bardzo mi przykro, że znów was zawodzę. Ciężko pracuję, aby odzyskać siłę, ale trasa może być bardzo trudna, nawet gdy jest się w 100% sprawnym. To nie byłoby sprawiedliwe, aby dalej przekładać występy. A nawet jeśli łamie mi to serce, lepiej wszystko odwołać, aż naprawdę będę gotowa znów stanąć na scenie. Wiedzcie wszyscy, że się nie poddaję i nie mogę się doczekać, aby was zobaczyć. Te słowa odzwierciedlały zarówno praktyczne realia zarządzania jej chorobą, jak i niewzruszonego ducha artystki, zdeterminowanej, by przezwyciężyć przeciwności losu. Triumfalny powrót Celine Dion. Powrót Celine Dion na estradę był świadectwem jej odporności, determinacji i niewzruszonej pasji do muzyki. W ciągu ostatnich kilku miesięcy oznaczyła szereg starannie zorganizowanych powrotów, które ujawniły nie tylko jej rosnącą siłę w obliczu wyzwań zdrowotnych, ale także głęboką więź, jaką dzieli z fanami i rodziną.
31 października 2023 roku, po niemal rocznej nieobecności w życiu publicznym, Celine powróciła w emocjonalny sposób, uczestnicząc w meczu NHL w Las Vegas. Ta obecność była znacząca, ponieważ był to jej pierwszy publiczny występ po diagnozie osłabiającej choroby, pokazując bardziej osobistą i dostępną stronę supergwiazdy, ciepłej i kochającej matki spędzającej czas z rodziną. Towarzyszyła jej najstarsza trzech synów, a w szatni spotkała się z zespołem Montreal Canadiens. Uchwycona przez media społecznościowe zespołu, została sfotografowana podczas rozmowy z trenerem Marcinem St. Louis, pozowania do zdjęć z synami i zawodnikami oraz poddawania się radosnemu klimatowi gry. Później na Instagramie podzieliła się: Ja i moi chłopcy mieliśmy tak przyjemny czas, odwiedzając Montreal Canadiens po ich meczu hokejowym z Vegas Golden Knights w Las Vegas w poniedziałek wieczorem. Zagrali wspaniale. Co za mecz. Dziękujemy, że spotkaliście się z nami po meczu, chłopaki. To był niezapomniany moment dla nas wszystkich. Życzymy udanego sezonu. Ten powrót przypomniał wszystkim, że nawet w obliczu osobistych zmagań znajduje radość w najprostszych chwilach. Kilka tygodni później, 30 stycznia 2024 roku, Celine podjęła nowy odważny krok, ogłaszając swój film dokumentalny I Am Celine Dion, zakupiony przez Amazon MGM Studios. W poruszającym czarno-białym poście na Instagramie, który podkreślał jej promienny uśmiech, ujawniła, że film wyreżyserowany przez oscarową Erin Taylor da widzom intymny wgląd w jej walkę z syndromem sztywnej osoby oraz wysiłki, jakie podjęła, aby nadal występować dla swoich wiernych fanów. W swoim opisie napisała: Ostatnie lata były dla mnie prawdziwym wyzwaniem od momentu, gdy odkryłam swój stan, aż po naukę życia z nim i zarządzania nim, nie pozwalając, by określał mnie. Gdy droga do wznowienia mojej kariery artystycznej trwa, zrozumiałam, jak bardzo mi tego brakowało, móc widzieć moich fanów. W tym czasie nieobecności postanowiłam udokumentować tę część swojego życia, aby spróbować podnieść świadomość na temat tej mało znanej choroby i pomóc tym, którzy podzielają tę diagnozę. To ogłoszenie nie tylko informowało jej zwolenników, ale także miało być latarnią nadziei dla innych zmagających się z podobnymi wyzwaniami zdrowotnymi, przekształcając jej walkę w uniwersalną opowieść o wytrwałości. Jej następny publiczny powrót miał miejsce w lutym 2024 roku podczas Grammy Awards. Zaskakując publiczność, aby wręczyć nagrodę za album roku Taylor Swift za Midnight, Celine weszła na scenę u boku swojego najstarszego syna René Charlesa i otrzymała gromkie owacje na stojąco. Z szczerym uczuciem ogłosiła: Dziękuję wszystkim. Też was kocham.
Kiedy padł moment napięcia, gdy Taylor Swift nie od razu rozpoznała Celine w swoim przemówieniu dziękczynnym, co wywołało dyskusję w mediach społecznościowych. Dwie artystki szybko się pogodziły, całując się w kulisach, co rozwiało wszelkie podejrzenia o konflikcie. Aby dodać do tego pamiętnego momentu, jej stylista Law Roach podzielił się na Instagramie swoją radością, że mógł znów ubrać swoją królową, mówiąc: to mnie wypełnia radością. Nie tylko dlatego, że mogłem znowu ubrać moją królową, ale także dlatego, że widzę, że jest zdrowa i szczęśliwa. Wszechświat zawsze chroni i zapewnia. Ta obecność na Grammy wzmocniła jej niezłomny status w branży muzycznej i zdolność do świecenia nawet w obliczu osobistych prób. W marcu 2024 roku z okazji Międzynarodowego Dnia Świadomości SPS Celine skontaktowała się z fanami poprzez wzruszający post na Instagramie, zawierający zdjęcie rodzinne z jej dziećmi, René Charlesem, który ma teraz 23 lata, oraz jej bliźniakami Nelsonem i Edim. W tym poście uznała powagę swojej walki, mówiąc: dziś świat obchodzi Międzynarodowy Dzień Świadomości SPS. Jak wielu z Was wie, jesienią 2022 roku zdiagnozowano u mnie syndrom sztywnej osoby. Staranie się przezwyciężyć to autoimmunologiczne zaburzenie było jednym z najtrudniejszych doświadczeń w moim życiu, ale jestem zdeterminowana, aby pewnego dnia wrócić na scenę i żyć jak najnormalniej. Jestem głęboko wdzięczna za miłość i wsparcie moich dzieci, mojej rodziny, mojego zespołu i was wszystkich. Te słowa brzmiały jak obietnica złożona sobie, swojej rodzinie i swoim fanom, że będzie walczyć o normalność i uzdrowienie. W kwietniu 2024 roku Celine pojawiła się na okładce Vogue France, moment, który celebrował jej piękno i wewnętrzną siłę. W opisie na Instagramie z sesji zdjęciowej refleksyjnie pisała: jestem zaszczycona, że mogę zrealizować sesję zdjęciową dla Vogue France. Jestem bardzo dumny, że w wieku 55 lat zaproszono mnie do ukazania mojej urody. Ale co to właściwie jest piękno? Piękno to ty, to ja, to co jest w środku, to nasze marzenia, to dziś. Dziś jestem kobietą, która czuje się silna i pozytywna w odniesieniu do przyszłości, dzień po dniu. W swoim wywiadzie dla Vogue France tłumaczyła, dlaczego postanowiła udokumentować swoje trudności, mówiąc: chciałam to zrobić w formie dokumentu, ponieważ to nie jest coś, co rozwiązuje się szybko i nie ma cudownego rozwiązania dla tego, co przeszłam. To nie tylko kwestia ćwiczeń wokalnych czy pilatesu, to rehabilitacja fizyczna i wokalna, emocjonalna i duchowa. To cały proces.
Ta szczera refleksja podkreślała jej zobowiązanie do życia w autentyczny sposób oraz do inspirowania innych swoją drogą. W maju 2024 roku premierowa zapowiedź filmu I Am Celine Dion pogłębia zrozumienie publiczności dotyczące jej wrażliwości. Zapowiedź, która ukazuje chwile surowych emocji, łzy podczas prób oraz trudną decyzję o anulowaniu trasy, odsłoniła ogromne zmagania kryjące się za jej publiczną fasadą. Głos Celine w zapowiedzi mówił emocjonalnie. Nie jest trudno zrobić spektakl. Trudno jest anulować spektakl. Codziennie ciężko pracuję, ale muszę przyznać, że to walka. Tak bardzo mi tego brakuje. Po prostu pomyślałam, że jeśli mogłabym biegać lub chodzić, jeśli mogłabym chodzić lub czołgać się, nie przestałabym. Te słowa uchwyciły istotę jej niezłomnej woli występowania pomimo przytłaczających wyzwań stawianych przez SPS. W czerwcu 2024 roku miała miejsce kolejna ujawniająca chwila, gdy Celine rozmawiała z Oda Kod. W trakcie wywiadu opisywała uczucie walki z SPS podczas próby śpiewania, przyznając, to tak, jakby ktoś cię dusił, i opowiadając o bólu skurczów mięśniowych, które wpływały na jej gardło i inne części ciała. W momencie brutalnej szczerości ujawniała ogromny ciężar utrzymywania swojej siły, walcząc z nieustępliwą chorobą. Jej ton wciąż pozostawał zdecydowany i pełen nadziei na powrót na scenę. Kulminacyjnym punktem tej serii publicznych powrotów był jej monumentalny występ podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu 26 lipca 2024 roku. Pod charakterystycznymi światłami wieży Eiffla Celine wykonała wzruszające wykonanie hymnu do miłości Edith Piaf, prezentując swoją osobistą ból jako żywy hołd dla wiecznej mocy muzyki i nadziei. Każda z tych starannie zorganizowanych chwil oznaczała nie tylko jej powrót, ale również ilustrowała jej niezłomny duch, dowodząc, że mimo osłabiającej choroby, serce prawdziwej artystki nadal świeci. Syn Celine Dion w łzach po niespodziewanej przemianie. Walka Celine Dion nie tylko wystawiła ją na próbę fizycznie i emocjonalnie, ale także zbliżyła jej rodzinę w niespodziewany i głęboko poruszający sposób. Przez długą walkę z tym rzadkim zaburzeniem neurologicznym, które powoduje ciężką sztywność mięśni i skurcze, jej najstarszy syn, René Charles, okazał się niezłomnym filarem wsparcia i nadziei. Ich więź, ukształtowana w burzach prób, wzmocniła się, gdy Celine stawiła czoła swojej chorobie z siłą wojowniczki i sercem prawdziwej artystki. W emocjonalnym wywiadzie z Vogue France opublikowanym 22 kwietnia, Celine wyjaśniła, że jej dzieci i rodzina są jej stałym źródłem nadziei. Przede wszystkim miłość mojej rodziny i dzieci, również miłość fanów i wsparcie mojego zespołu. Osoby z SPS nie zawsze mają tyle szczęścia lub możliwości, aby mieć dobrych lekarzy i odpowiednie leczenie.
Ja mam te możliwości i to jest prezent, powiedziała. Te słowa uchwyciła istotę jej podróży, drogi, na której każdy akt dobroci i każde wsparcie ze strony bliskich są cenione jako cenny dar. Siła Celine, jak dodała, nie pochodzi tylko z jej osobistej determinacji, ale także z głębokiego wsparcia, jakie oferuje jej rodzina. Ponadto mam tę siłę w sobie. Wiem, że nic nie może mnie zatrzymać, dodała, podkreślając swoją niewzruszoną determinację, by przezwyciężyć fizyczne ograniczenia narzucone przez SPS. Wśród jej dzieci René Charles, obecnie mający 23 lata, odegrał szczególnie ważną rolę w wspieraniu matki w tym trudnym okresie. Ich relacja jest prawdziwym świadectwem mocy miłości rodzinnej, więzi, która dostarcza siły, gdy świat wydaje się zamykać. W kulisach podczas jej niedawnego powrotu na scenę René Charles był nieustannie obecny, oferując zarówno emocjonalne, jak i praktyczne wsparcie. Podczas jednej z najbardziej emocjonujących sesji terapeutycznych zaskoczył ją pewnego dnia, zostawiając zapisany odręcznie list na jej stoliku nocnym. List brzmiał: Jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam. Kontynuuj, dasz radę. Ten drobny, głęboko poruszający gest stał się codziennym źródłem zachęty dla Celine. Symbolizował on niezniszczalną więź między matką a synem, stając się kołem ratunkowym w sercu jej wyczerpującej walki z SPS. Zaangażowanie Celine w swoje uzdrowienie skłoniło ją również do przygotowania dzieci na nieprzewidywalność jej stanu. W wywiadzie dla Today's Oda Kolb ujawniła trudne rozmowy, które przeprowadziła z bliźniakami Nelsonem i Edim, aby wyjaśnić im, jak radzić sobie z nagłą sytuacją medyczną. Nie panikujcie, jeśli nie mogę mówić, mama nie umrze, mama nie może używać strun głosowych. Jeśli nie mogę na was odpowiedzieć, to może usłyszałam, ale nie mogę komunikować, wyjaśniła. Dodała również, wiecie co robić, dzwońcie na 911. Ta rozmowa nie była tylko koniecznym środkiem ostrożności, ale także ważną lekcją o odporności i odpowiedzialności. Szczerość Celine w wyjaśnieniu rzeczywistości swojego stanu dzieciom ilustruje siłę jej charakteru. Wybiera przejrzystość zamiast strachu, dbając o to, aby jej najbliżsi byli przygotowani nawet w najgorszych okolicznościach. Poza tymi trudnymi rozmowami, Celine zawsze podkreślała znaczenie uspokajania i przekazywania pozytywnej energii swoim dzieciom. Jako matka najpierw rozmawiać z dziećmi. Daj im znać, że nie umrzesz. Tak, tata jest w niebie i wszystko jest w porządku. Mama da radę, powiedziała, wspominając, jak często musiała powtarzać swoim dzieciom o sile, która w niej jest. Te chwile wrażliwości, dzielone z rodziną, stały się kamieniem węgielnym jej systemu wsparcia. Pomagają jej nie tylko stawić czoła fizycznym ograniczeniom narzuconym przez SPS, ale także tworzą środowisko, w którym jej dzieci mogą uczyć się empatii, odwagi i mocy nadziei.
Jedną z najbardziej znaczących manifestacji tej głębokiej więzi rodzinnej zarejestrowano podczas jej triumfalnego powrotu na ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Po emocjonalnym występie, będącym prawdziwym świadectwem jej odporności i talentu, atmosfera w kulisach była elektryzująca. Wśród radosnych celebracji René Charles był wyraźnie wzruszony, ocierając łzy, gdy obserwował, jak jego matka wchodzi na scenę. Jego emocjonalna reakcja była odbiciem głębokiego wpływu, jaki miało na niego patrzenie, jak jego matka łamie prognozy, przekształcając swoje zmagania w inspirujący występ. Widok René Charlesa, młodego człowieka, zmagającego się z trudnością towarzyszenia rodzicowi w walce z osłabiającą chorobą, głęboko poruszył fanów i widzów. W tej chwili łzy nie były tylko wyrazem smutku czy bólu. Były potężnym symbolem dumy, nadziei i niezłomnej więzi rodzinnej. Ta wzruszająca scena, w której Celine mocno przytulała syna, dzieląc ten intymny moment pocieszenia, przypominała, dlaczego nadal walczy. Podkreślała, że jej droga nie jest tylko jej. Dzieli ją z dziećmi, rodziną oraz niezliczonymi fanami, którzy towarzyszyli jej przez wszystkie wzloty i upadki jej kariery. Każdy występ, każda publiczna obecność to hołd dla siły, jaka rodzi się z miłości i wsparcia tych, którzy w nią wierzą. Jej powrót na scenę z René Charlesem u boku symbolizuje nowy rozdział. Moment transformacji, w którym wrażliwość spotyka determinację i gdzie łzy smutku ustępują miejsca łzom nadziei. Podczas niedawnej obecności na czerwonym dywanie podczas premiery jej dokumentu I Am Celine Dion, odbywającej się w Nowym Jorku, jej wdzięczność wobec rodziny była namacalna. Ubrana w doskonały kremowy strój, kroczyła po czerwonym dywanie z dyskretną pewnością siebie, wspierana przez uspokajającą obecność René Charlesa. Po projekcji, zwracając się do publiczności, wyraziła z łzami w oczach swoją głęboką wdzięczność. Nie mogę uwierzyć, jak bardzo jestem szczęśliwa, mając moich fanów w moim życiu. Dziękuję wszystkim z całego serca, że byliście częścią mojej drogi. W tej chwili jej głos niósł ciężar jej doświadczeń, stoczonych walk i poświęceń oraz niezłomnego wsparcia ze strony bliskich, które pomogło jej przetrwać. To wszystko wniosło nas w emocjonalną podróż powrotu Celine Dion i poruszający moment, w którym jej syn był wzruszony do łez. Jeśli ta historia cię poruszyła, nie wahaj się dać nam pozytywnej reakcji, podzielić się tym filmem i zostawić swoje wiadomości wsparcia w komentarzach. Połączmy się w modlitwie i pozytywnych myślach dla zdrowia i siły Celine, kontynuując jej drogę. Nie zapomnij zasubskrybować, aby otrzymywać więcej inspirujących aktualizacji.